Witam Was ponownie w drugiej części filmiku, w którym rozwiążemy dwa kolejne podpunkty z dwiema takimi prostszymi, powiedzmy, równaniami. I teraz tak, A i B już jest zrobione, więc przejdźmy sobie do rozwiązania równania z podpunktu C. Przepiszmy go sobie i tu mamy tak, 5 szóstych minus x i to się równa 2. I teraz tak, tutaj co może być ewentualnie problematyczne, jak dla Was, to przenoszenie ułamka na drugą stronę. Już sam fakt później odejmowania tego ułamka od danej liczby, która znajduje się po prawej stronie, to może być problematyczne. Wiem, że wiele osób ma problem z tym, ale zaraz zobaczycie, jak najlepiej do tego podejść, jak to najlepiej rozwiązywać. I teraz tak, więc popatrzmy, co mamy po lewej stronie. No mamy minus x. Jego zostawiamy na sam koniec, a teraz pierwszą rzeczą, którą chcemy przenieść na drugą stronę, jest właśnie ten ułamek. Jest to 5 szóstych. Więc tak, jest to ułamek na plusie. Nie widzimy tutaj nigdzie minusa, więc jest to jak najbardziej liczba dodatnia. Więc chcąc ją przenieść na drugą stronę, wykorzystamy tutaj działanie odwrotne, czyli odwrotne działanie do plusa, no to jest oczywiście minus, czyli będziemy mieć minus 5 szóstych. No i teraz tak, jak w poprzednim przykładzie, stąd znika nam ten ułamek 5 szóstych, zostaje samo minus x, a za to ten ułamek z działaniem odwrotnym, czyli z minusem, przechodzi nam na stronę prawą. I teraz będziemy mieć tutaj 2 minus 5 szóstych. No i teraz odejmowanie. Odejmowanie liczby całkowitej minus ułamek. No i tu się już pojawia problem. Co niektórzy oczywiście nie mają z tym problemu, już teraz tak popatrzą, oni już wiedzą. No ale niestety większość ma z tym problem. Więc popatrzmy, jak to rozwiązać. Tak naprawdę można powiedzieć, że są dwa sposoby rozwiązania tej różnicy. Najpierw skupmy się na pierwszym. Pierwszy, który będzie polegał na tym, żeby liczbę całkowitą zamienić na ułamek, a później doprowadzić do wspólnego mianownika. No ale okej, najpierw przepiszmy sobie minus x, bo tego na razie ruszać nie będziemy. I teraz tak, dwójkę, czyli naszą całość, możemy zamienić na ułamek jak najbardziej. Ułamek ten będzie wyglądał tak. 2 przez 1.
Przypominam, że kreska ułamkowa zastępuje znak dzielenia, więc jeżeli dwójkę podzielilibyśmy przez jedynkę, no to otrzymamy wynik 2, czyli jak najbardziej możemy w ten sposób zapisać dwójkę. No i dalej przepisujemy minus 5 szóstych. No i teraz kolejna rzecz. Jeżeli chcemy odejmować od siebie ułamki, to ważną rzeczą jest, aby mianowniki były te same, czyli to, co mamy na dole. No a my, co my tutaj mamy? No tutaj jest jedynka, tutaj jest szóstka. No nie jest to samo. Więc musimy doprowadzić do wspólnego mianownika. Więc jak to będzie robić najłatwiej? No najłatwiej będzie tak, że ten ułamek zostawimy, a ten znowuż rozszerzymy jakby. Poszerzymy go w ten sposób, że dół, czyli mianownik, jak i górę, czyli licznik, pomnożymy sobie przez 6. I co wtedy się stanie? Jak tu damy razy 6 i tutaj razy 6. Bo jeżeli poszerzamy ułamek, czy też chcemy doprowadzić do wspólnego mianownika, w momencie, kiedy coś będziemy mnożyć, mianownik przez coś będziemy mnożyć, to tak samo musimy pomnożyć licznik. Zawsze w ten sam sposób na dwóch poziomach musimy rozszerzać, czyli jak rozszerzamy mianownik, to i licznik. Jak licznik, to też mianownik. Ułamek musi być po prostu proporcjonalnie rozszerzony. To samo jest ze skracaniem, zmniejszaniem ułamka. Jeżeli to robisz u góry, rób to też na dole. Jeśli robisz to na dole, rób to też u góry. Musi to być w ten sposób właśnie zrobione. No i okej, popatrzmy, co tu się dzieje. Więc tak, minus x zostawiamy i to się będzie równać. I tak, u góry mamy 2 razy 6, czyli to jest 12. No a na dole jest 1 razy 6, no to to jest 6 i minus 5 szóstych. No i teraz w tym momencie mianowniki już mamy te same. Tu jest szóstka, tu jest szóstka, więc z góry możemy sobie odjąć. Więc teraz tak, minus x zostaje znowu. No i teraz mianownik przepisujemy sobie, no bo on zostanie bez zmian, a górę odejmujemy i tu mamy 12 minus 5 i jest to 7, czyli 12 szóstych minus 5 szóstych, no to wyszło nam 7 szóstych. No i kolejna rzecz, oczywiście trzeba pozbyć się tego minusika. W jaki sposób pozbędziemy się tego minusika? No podobnie jak i w przykładzie poprzednim, czyli obie strony tutaj musimy sobie pomnożyć przez minus 1, czyli tak, minus x mnożymy przez minus 1 i co wtedy się dzieje? No ten minus nam znika, bo minus razy minus daje oczywiście plus, więc zostaje nam sam x No i teraz jeszcze prawa strona. 7 szóstych też mnożymy przez minus 1, więc liczbę dodatnią mnożymy razy ujemną, no i wtedy zostaje nam minus. Plus razy minus daje nam minus, więc mamy minus 7 szóstych. No i takie jest rozwiązanie tego równania. Ale wróćmy jeszcze sobie troszeczkę do tyłu. I teraz tak, ja Wam pokazałam tutaj taki sposób na rozwiązanie tego, w sensie tu w tym miejscu doprowadziliśmy sobie ułamek do wspólnego mianownika, gdzie była szóstka i mogliśmy sobie to już wtedy odjąć, jeżeli właśnie te nasze ułamki już miały wspólny mianownik. Ale patrząc teraz tutaj na to, to można troszeczkę inaczej obliczyć. Więc tak, tą część zmażemy, teraz nam nie będzie potrzebna ona, wynik z niej mamy. I teraz tak, ja czasami proponuję to swoim uczniom, bo wiem, nieraz jest problem, zmiana mianownika, zapominamy, jak całość zapisujemy w postaci ułamka. Niektórzy chcą zapisać jako 2 drugie i tak dalej. Więc jeżeli masz z tym problem i nie do końca lubisz odejmować ułamki, dodawać ułamki, zamieniać tak, żeby był wspólny mianownik i tak dalej, ja proponuję tak. Ten mianownik to co tu mamy? Jest tutaj szósteczka, więc teraz każdą tutaj liczbę, każdą literkę, każdą cyferkę mnożymy sobie przez tą szóstkę. I teraz tak, tu w tym momencie, jeżeli pomnożymy sobie ten ułamek przez szóstkę, no to tak, tu nam szóstka zniknie i zostanie samo minus 5, ale teraz tak, minus szóstkę musimy, minus x musimy sobie pomnożyć przez szóstkę, dwójkę musimy sobie pomnożyć też przez szóstkę i zobaczmy, co wtedy wyjdzie. Więc tak, minus x razy 6, no to mamy minus 6x, ponieważ mnożymy liczbę ujemną razy liczbę dodatnią i dalej równa się i mamy 2 razy 6, no to jest 12, obie dodatnie liczby i minus i tutaj mamy, tak jak mówiłam, ułamek 5 szóstych, mnożymy razy 6, więc mianownik z tą liczbą nam się skróci, zostanie sama piątka minus piątka. No i popatrzmy. Mamy już takie, powiedzmy, ładniejsze to wszystko, bo żadnego ułamka nie ma, który nas będzie przerażał w jakiś sposób. I tak, po prawej stronie mamy normalne odejmowanie. 12 odjąć 5, no to ile to mamy? Tutaj przepisujemy minus 6x równa się 12 odjąć 5, no to jest 7. No i teraz tak, kolejna rzecz.
Do x przyklejona jest mnożeniem minus szóstka. Musimy się ją pozbyć stąd, przenieść ją na drugą stronę. Robimy to oczywiście działaniem odwrotnym, więc skoro między nimi jest razy, my przenosimy to za pomocą dzielenia. Minus szóstkę przenosimy za pomocą dzielenia. I wtedy tak, po lewej stronie zostaje nam sam x. A co się dzieje po prawej stronie? No siódemkę, czyli dodatnią liczbę, dzielimy przez minus szóstkę, liczbę ujemną, znak dzielenia. Inaczej można zastąpić znakiem ułamka, kreską ułamkową, więc w wyniku będziemy mieć 7 przez 6. Oczywiście z minusem, no bo dzielimy liczbę dodatnią przez ujemną. No i jak widać, wynik ten również jest taki sam jak wynik poprzedni. Więc to pokazuje nam, że możemy to obliczać tak jak robiliśmy ten pierwszy za pomocą doprowadzania do wspólnego mianownika lub też jak tutaj, mnożąc każdą występującą tu liczb, czy też literek przez szóstkę, czyli przez mianownik ten. W ten sposób znikają nam wszystkie ułamki. No i powiedzmy jest takie łatwiejsze liczenie. Ale to już od Was zależy, jak będziecie woleli liczyć, jak Wam jest wygodniej, jak Wam jest lepiej. Popatrzmy teraz na ostatni podpunkt. Tam również mamy ułamek, ale ten ułamek jest już bezpośrednio przyklejony do naszego x. Więc tak, zapiszmy sobie ten przykład. 2 trzecie x minus 2 równa się 6. Robimy tak, jak robiliśmy i poprzednio, czyli najpierw pozbywamy się liczby, która jest dalej. Dalej jest minus dwójka, więc przenosimy ją działaniem odwrotnym, czyli na plusie, czyli jest plus 2. Więc tak, ona nam z lewej strony znika, ponieważ minus 2 plus 2 nam by się zredukowało, więc zostaje nam samo 2 trzecie x równa się 6, no i to plus 2 tutaj już występuje. No i teraz tak, mamy 2 trzecie x równa się 8 po dodaniu. No i teraz tak, co my tu mamy przy tym x? Bezpośrednio przyklejonym do x jest ułamek 2 trzecie. Więc tak robiliśmy poprzednio. Chcąc się pozbyć tego, co jest bezpośrednio przyklejone do x, Robimy działanie odwrotne, czyli dzielimy. W tym wypadku dzielimy przez ułamek 2 trzecie. Więc tak. Po lewej stronie zostaje nam już sam x, bo pozbywamy się tych 2 trzecich przez dzielenie, więc tam już nam znika stamtąd to 2 trzecie, równa się i ono przechodzi jakby na stronę prawą, czyli jest 8 dzielone na 2 trzecie. I teraz tak, co tutaj jest po prawej stronie? Mamy dzielenie, dzielenie przez ułamek. No i teraz, co się dzieje w momencie, kiedy dzielimy przez ułamek? A mianowicie, kiedy dzielimy przez ułamek, mnożymy przez jego odwrotność. Zawsze odwrotność tego drugiego ułamka. Tutaj akurat mamy liczbę i ułamek, ale w momencie, kiedy by był zamiast ósemki tutaj ułamek i tutaj jest również ułamek, to odwracamy zawsze ten drugi. Ten drugi ułamek zawsze jest odwracany. I zawsze mnożymy przez odwrotność tego ułamka. Więc w takim razie będzie to x równa się 8 i jest tutaj razy odwrotność, czyli 3 drugie. Obracamy, zamieniamy je miejscami. Zamieniamy mianownik z licznikiem. I w tym momencie właśnie mamy x równa się 8 razy 3 drugie. No i to co teraz robimy? No, możemy zrobić to tak, że ósemkę mnożymy przez górę, czyli przez trójkę, lub też możemy spróbować ósemkę podzielić przez dół, czyli przez dwójkę. No i teraz tak, 8 i 2, no to się dzieli przez siebie. Jak podzielimy obie te liczby, powiedzmy przez 2, czyli tak, a niech będzie czerwony, ósemkę podzielimy na 2, wyjdzie nam 4, dwójkę jak podzielimy na 2, no to nam wyjdzie 1, więc w tym momencie x równa się 4 razy 3 przez 1, czyli inaczej 4 razy 3, co nam daje 12. Więc wynikiem tutaj tego równania jest x równy 12. Ok, to były cztery, powiedzmy takie podstawowe równania, te prostsze. Robiłam je, żeby Wam właśnie wyjaśnić, co się robi, jak jest minus przy x, co się robi, jak jest ułamek przy x lub też po prostu przy odejmowaniu na przykład liczby od ułamka. Więc mam nadzieję, że pomogłam, że łatwiej Wam będzie teraz rozwiązać jakieś te równania. Przy następnym odcinku już będę omawiała te równania bardziej skomplikowane, na przykład równania kwadratowe, które już wiem, że są naprawdę ciężkim przypadkiem. A jak na razie to na tym kończymy dzisiaj i do usłyszenia przy następnym filmiku.